Dzień dobry. Zmiana nocna za mną. Do jedenastej godziny pospałem. I pogoda pasuje. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na kilka godzin nad wodę przyjechać. Teraz jest godzina w pół do pierwszej. Mam zamiar kilka godzin przysiedzieć. Takie kilkugodzinne wędkowanie możemy również nazwać łowieniem z marszu. I takie łowienie z marszu ma dość dużo plusów. Z racji tego, że jesteśmy nad wodą, możemy wodę obserwować, możemy obserwować ryby, możemy patrzeć, co się dzieje, możemy być na świeżym powietrzu. Dużym plusem takiego łowienia z marszu jest to, że nie musimy wszystkich rzeczy brać ze sobą. Możemy zniwelować do minimum. Bierzemy tylko to, co jest nam potrzebne na kilkugodzinną zasiadkę. Sprzętu nie musimy brać dużo. Podbierak, wędki, tutaj coś do ważenia, stolik, krzesełko i stolik w środku w krzesełku, wiadro z zanętą, mata. Do maty do środka chowam podpórki i mały plecak załatwia resztę. Także łowienie z marszu jest to łowienie szybkie, po prostu człowiek jest mobilny. Gdzie łowić, jak jestem tylko kilka godzin nad wodą? Są dwie możliwości. Albo na miejscu nieznanym, gdzie jeszcze nigdy nie byłem, po to, żeby wodę lepiej poznać, żeby sprawdzić nowe miejsca, nowe miejscówki, głębokość, dno, ryby, czy tam przebywają. Więc wybieram miejsce, gdzie jeszcze nie byłem, miejsce niepewne, lub zasiąść na miejscu, że tak powiem, prawie że pewnym, gdzie wiem, że ryby przybywają, gdzie wiem, że ryby przepływają, że wiem, gdzie karpie mają swoją stołówkę. Gdyż łowienie z marszu jest to łowienie tylko kilkugodzinne i tych kilka godzin chciałoby się jak najefektywniej spędzić nad wodą i coś złapać. Nie można tego porównać do zasiadki kilkudłudniowej, trzydniowej, cały tydzień, gdzie siadam tam, gdzie siadam, rozkładam się tam, gdzie się rozkładam i mam nadzieję, że jak nie w pierwszy, to w kolejny dzień jakieś branie zaliczy jakiegoś karpia.
Tutaj tej możliwości nie mamy. Nie mamy możliwości zanęcać, kto wie ile, czekać na rybę, na branie. Chcemy przyjść nad wodę, siąść pięć, może siedem godzin i chcemy mieć branie. Dzisiaj wybrałem miejsce, e, gdzie już byłem kilka razy, miałem brania, miałem rybę. Także, tak powiem, na łatwiznę troszeczkę, nie? Wybrałem tą opcję drugą. Łapać efektywnie. Iść na miejsce sprawdzone i liczyć, że sygnalizator się odezwie. Ale teraz, żeby długo nie marudzić już więcej, idę na mój plac i będę się rozkładał. Przygotowałem dwa przypony sobie. Będą zarzucone z woreczkami P V A. Na jednym zawiesiłem kulkę dwadzieścia cztery i to jest połówka białej kulki pływającej. Czternastka, bo szesnastka to jest, połóweczka. Na drugiej wędce również z woreczkiem P V A, tu będzie kukurydza podparta pianką. Przypony są z plecionki miękkiej i idziemy to zarzucić.
Tak, w międzyczasie już zdążyło pokropić troszeczkę, nie? Deszczu nie może brakować na rybach oczywiście. No ale szybko poszłem do auta, miałem parasol w bagażniku. Także nie jest źle. O! Coś tam... Coś tam się robiło, coś tam się robiło. A ja łażę na boso. Lepiej gumowce ubrać, bo musiałem gumowce wziąć, gdyż jest troszeczkę podmokła. Woda wyszła na brzegi, więc muszę troszeczkę do wody wejść. Lepiej nie będę ściągał, bo nie wiadomo, co może być. No ciekawe. Ciekawe. Branie było na lewą wędkę. Tą lewą. Ta lewa to jest ta z kukurydzą. Prawa jest z kulką. Okej, na kukurydzę. Żółty kolor. Tam cokolwiek może się bawić. No nic, zobaczymy. Teraz prawa.
No nic, zobaczymy. Na czym to ja skończyłem? Aha, że deszcz padał. No ale i na to jest rada, parasol i pasuje. No coś tam bierze, coś tam skubie, no nie wiadomo, co to tam się dzieje. Nic nie wyciągam, siedzimy, czekamy dalej. Jakby co, to będziemy w kontakcie. Tak, około pół godziny po tych dziwnych braniach na lewej wędce, tam gdzie miałem kukurydzę założoną, branie, odjazd. Dość taki konkretny. I efekt tego zaraz będziemy widzieć. Taki oto amur. Niestety holu nie udało mi się nagrać, gdyż wszystko działo się za szybko, branie, wybieg do brania, ale coś, coś się dzieje, nie jest źle. Jeszcze kilka zdjęć i amurek wraca do wody. Tak, rybka w wodzie. I znowu założymy to samo. Woreczek.
I tak przygotowany woreczek. Przez niego przepycham przypon. I tak to działa. Tak, ale nic z tego, bo tu branie. Aj, nie dostał wszystko naraz. Tak, na tą dużą kulkę. A jak widzimy, zestaw ląduje w takich oto zaroślach. Więc bardzo dobrze, że zdecydowałem się zarzucać Wszystko zapakowane we woreczku P V A. Ok, to po tym niespodziewanym braniu powracamy do przewlekania naszego przyponu przez woreczek P V A. Tak, przyciągamy przypon przez woreczek. Ok. I gotowe. Pogoda nie rozpieszcza. Właśnie się rozpadało. Raz słońce, człowiek się poci, znowu deszcz przyjdzie, znowu pada. Przedwczoraj w nocy było trzy stopnie, dzisiejsza noc było też trzy stopnie. Także noc dosyć zimna jak na tą porę roku. Woda się oziębia. Co jeszcze do tego? E, spełnia księżyca, łysy świeci jak tralala. Pogoda raz tak, raz tak, a mimo wszystko ryba na braniu. Miałem trzy brania do tej pory. A fakt, jedna ryba wyciągnięta, ten amur. Ale jak zresztą było widać, wszystko jest zarośnięte. Także nie wiem, jak to samo zacięcie, czy tam wszystko działa jak należy. Teraz po tym amurze sypłem jeszcze kilka łyżek zanęty, gdyż kilka brań jakby nie było miałem i podejrzewam, że jest zanęta wyjadana czy wyjedzona. Więc po każdym braniu trzeba sypnąć.